Wiesz, jaką głupotę dzisiaj popełniłeś? Że uwierzyłem ci, że jest ci przykro. Że moja mama kilka lat temu miała raka i prawie zmarła. Że teraz jest powrót. I że na dniach też czeka ją operacja na onkologii. Jak mówiłeś mi, wyjdź, zawalcz dla mamy. Ja mówię ci, Sławek, dowiedziałem się wczoraj wieczorem. Nie spałem od wczoraj. I co? Uzgodniliśmy, że się prześpię i dam ci ostatecznie znać, tak? Ale że dzisiejszego cage'a nie będzie. A wchodzę kilka godzin później na internet i się dowiaduję zupełnie innej wersji, w której okłamujesz ludzi, a mnie stawiasz w złym świetle. A wiesz, że masz dar przekonywania i mnie przekonałeś dzisiaj? Nie wiem, czemu poszedłeś w terroryzm. Powiem ci coś jeszcze. Z ręką na sercu. Jak moja mama nie chciała walki z Denisem, powiedziałem jej, że rozmawiałem z tobą i tak dalej. I moja własna matka powiedziała, że we mnie wierzy i żebym wyszedł ty do Denisa. Ale za to, co wstawiłeś i jak potraktowałeś moich rodziców, muchy w kiblu bym z wami nie ubił.